Siema, siema, z tej strony kama0289, ja was witam w nowej serii AFK Cats, kochani, tak, dokładnie tak. Jest to nowa gra, która tak naprawdę na rynku jest ponad chyba miesiąc, jakoś w maju wyszła. No to nie, co ja mówię, w maju ponad miesiąc, tu jakieś 3 miesiące ona gra, no tak czy siak, tak jest świeża, więc jest spoko. I powiem wam, zaraz wam tu w skrócie powiem, o co w tym chodzi. Jeśli graliście w AFK Arena, to będziecie no płynnie po tej grze na pewno przechodzić, tak jak ja to zrobiłem. Wydaje mi się, że już w miarę wszystko wiem. Oczywiście, zobaczcie, system gildijny jest jeszcze nieodblokowany, także ta gra jest przekozacko świeża. Ogólnie na czym bazuje, czyli wchodząc w tą gierkę od razu macie główną misję, czyli przechodzicie po prostu etapy, ustalacie swoją tutaj ekipę. Tylko zastanawiam się, czemu ja gram tylko trzema. Czekajcie. To jest ogólnie moja ekipa. Łączna siła to jest 390 tysięcy. Tutaj gramy ogólnie tak zwanymi <laughs> nokotami, jak sami widzicie, tylko takimi trochę odpicowanymi, więc tutaj sobie po prostu, no właśnie, tylko że oni mi tu, aha, padli i mi tylko został jeden zawodnik. To jest w ogóle pięciogwiazdkowy, który dostajecie za friko po 24 godzinach, także jest przekozak. No ale ja chyba po prostu dalej nie mogę przejść jak ten etap, więc wiecie, o co chodzi. Czyli po prostu muszę tutaj odpicować mój skład. Tutaj macie tak zwany AFK, który musicie odbierać co jakiś czas. Ogólnie trzeba odbierać co niby 4 godziny, ale dokładnie nie wiem, niby tak jest napisane, trochę słabo, bo w każdych grach jest przeważnie co 12, co 8, co 10. Tutaj jest niby co 4, ale do końca nie wiem, czy to jest po prostu prawdą. Dobra, oczywiście otworzymy sobie tutaj reklamę, żeby odebrać dwa razy więcej. Gra jest świeża, dlatego wydaje mi się, że po prostu tak na razie to bazuje na tym. Ale naprawdę, dajcie łapki w górę, dajcie komentarze, naprawdę gra jest przekozak, na pewno wam się spodoba. No i oczywiście polecam wam tą gierkę, bo jest po prostu fajna, po prostu na zabicie czasu. Wydaje mi się, że jest ciekawsza niż Rush Wars i nie ukrywam, że możliwe, że właśnie z tej gry pojawią się teraz więcej odcinków, bo po prostu troszeczkę znudziło mnie Rush Wars, jest to taka gra, wiecie, no robisz jedno i to samo tak naprawdę, także wiecie, bez spiny. Dobra, odbieramy sobie tutaj nagrody i będziemy musieli ulepszyć, bo jak widzicie, nie mogę przejść tego etapu. Ulepszać oczywiście w obozie treningowym, jak sama nazwa mówi, i tutaj możecie podnosić swoich bohaterów. No ja podniosę tego pięciogwiazdkowego, tutaj macie ogólnie gwiazdki do góry, ponieważ no to mi się najbardziej opłaca. No niestety nie podniosę, ponieważ potrzebuję tutaj takiego surowca, jakim jest to coś właśnie, Felinium. Zdobywanie w wehikule czasu i używanie do awansowania twoich agentów oraz w sklepie Felinium, coś takiego. Ogólnie to już wam pokazuję, na czym to polega i tutaj możecie właśnie w wehikule czasu, tylko wtedy jak ja byłem na przykład na 231 etapie, to teraz po prostu te etapy automatycznie się resetują, ale dostaję za to 45 tysięcy tego Felinium, więc wydaje mi się, że to się po prostu opłaca. I zobaczcie, tu się resetuje wehikuł czasu Takie w miarę, powiem, ciekawe, coś innego, nie? I tutaj zobaczcie, od pierwszego etapu zaczynam. Oczywiście nie ma co się denerwować, bo te etapy przejdę tak naprawdę pewnie w godzinę albo i nie, do tego 200 któregoś. Także, no zobaczcie, już etap trzeci, więc idzie to, zobaczcie, mega, mega płynnie, nie? No i to będzie tak, kurde, mówię, w kilka sekund tak naprawdę. No nie w kilka sekund przejdziemy do 231, ale jakoś dużo czasu to nie będzie, a będziemy mogli sobie podnieść tutaj naszego bohatera i to jest przekozacka sprawa. Oczywiście awansujemy go i dajemy go do 90 poziomu. Aha, nie mam surowców. No nie damy go do 90, no ale cóż. Dobra, to tu sobie damy do 70. Też nie damy, bo nie mamy surowców. No niestety ten surowiec jest jaki jest. Ok, możemy sobie tutaj awansować, ale go sobie nie podniesiemy w górę. Tutaj możemy, też sobie awansujemy, więc nasz team na pewno się trochę podniósł. Dobra, no i tutaj macie ogólnie team i tutaj sobie po prostu wchodzicie w danego bohatera. Tutaj możecie... Tutaj macie jego skille odblokowane, tutaj się kolejny skill odblokuje przy poziomie 121, nie? Także będzie spoczko. Wszystko ogólnie gra jest po polsku, więc naprawdę też pozytywnie. No i zobaczcie, tutaj mogę nawet sobie ubrać inne itemy i tutaj są itemasy takie, nie? Zdrowie 3300, także bardzo, bardzo fajnie. Dobra, przejdziemy sobie, zobaczymy, czy wszystkich mogę tutaj jakoś lepiej ubrać. Nie, nie mogę już lepiej ubrać. O, tutaj mogę nawet ewoluować, czyli mogę go podnieść z 3 do 4 gwiazdek. Tylko to się po prostu zbytnio nie opłaca, ponieważ chwilowo gram tymi postaciami, które musiałbym użyć do ewoluowania, więc po prostu na tą chwilę to no, wygląda tak, jak wygląda, bo to jest mój taki przekozacki team, nie? Gram tą piątką tutaj, czekajcie, no właśnie, jak ja gram tą szóstką właściwie, to te karty mi nie są potrzebne. Czekajcie, ja to chyba będę musiał rozkminić. Czekajcie, ja sobie tak, aha, a ten jest używany, zamknij na arenie. Gabriela, a ja bym sobie może chciał Gabrielą tutaj zagrać. Czekajcie, bo coś tutaj trzeba na arenie ogarnąć. Okej, w ogóle tutaj jestem na drugiej pozycji, więc spoczko. Ustal obronę, okej. 3, 6, aha, bo ja nie mam tego, kochani, ja nie mam tego, dobra. To ja sobie, nie wiem, czy to jest Gabriel, bo one są w sumie podobne. Nie, to jest Gabriel, a ja Gabrielą mam grać, więc ja sobie tą usunę. Okej, to ja sobie tak to zrobię. Bęk. I mój team już ma 464 tysiące, także spoczko. No i teraz chyba Gabrielę powinniśmy móc podnieść. Chyba że tutaj coś się pomyliłem. Zaraz zobaczymy. To jest Gabriela, tak. Teraz będziemy mogli ją chyba podnieść. Okej. Zamknę to znowu na arenie.
Bo może ja tam nie zapisałem? Czekajcie, nie no, coś tutaj nie rozkminiam, zaraz dojdziemy do tego. Bo w sumie pierwszy raz będę ewoluował w tej grze, więc w sumie też będziecie mogli to zobaczyć. Ustal obronę. No właśnie. A to jest Gabriel? Czy to nie jest Gabriel? Tak, to jest... Dobra, teraz chyba powinno być wszystko kozak. Dobra, no zaraz przejdźmy do tego, zobaczymy, czy to w ogóle pyka. Teraz powinno być wszystko ok, jeśli nie, no to czegoś chyba tutaj nie rozumiem. To jest Gabriel, tak? Dokładnie. Teraz powinno iść to Bang. Dobra, i teraz mamy to. Tutaj sobie też dajemy 3 gwiazdkowe, byle jakie. Zamknięta główna misja arena. Aha, no nie, no nie mogę, kochani. Się pogubiłem tutaj totalnie. Nie mogę, po prostu gram tymi postaciami, więc nie mogę ich tutaj ewoluować. No będzie trzeba po prostu poczekać. No ale tutaj ogólnie są ci bohaterowie. A gdzie ich można nabyć, to może ich nabyć w Nowi Rekruci, także spoczko. Oczywiście dajemy sobie tutaj za darmo. Zbierz, tutaj macie procentowo, jak możecie trafić w złotej klatce macie 5% szans na pięciogwiazdkowego, w podstawowej klatce macie 0,2 i w przyjaźni 1%, także na tych najbardziej wartościowych. No więc otworzymy sobie złotą klatkę na odcinku. No i czterogwiazdkowy kozak, kochani, kozak, bardzo się cieszę. No i lecimy dalej. Kolejny czterogwiazdkowy, znowu kozak, także chyba zaraz będziemy tutaj rozkminiać to ewoluowanie, bo będziemy mogli po prostu zmienić bohaterów. No nie, zawiesiło mi się tutaj, przepraszam kochani. Dobra, jesteśmy z powrotem, po prostu mi się tutaj delikatnie zawiesiła gierka. Dobra, już ogarniamy, już ogarniamy. Tu byliśmy w nowych rekrutach, tak? Dobra. Otworzymy sobie kolejnego. Znowu czterogwiazdkowy, no przykozak. Szczęście tutaj sprzyja. I znowu cztero, także spoczko. Także już możemy działać coś w tym kierunku, to znaczy możemy ich tutaj wyrzucić z areny. I tak zrobimy. Arena zrobimy tak, ustal obronę. Ok, trzy gwiazdkowe już nas nie interesują. Chociaż w sumie je tam by można przerobić, ale dobra, sobie wyrzucimy go tak po prostu. Tak sobie wyrzucimy. Tak sobie wyrzucimy, bo nam nie są potrzebne już trzy gwiazdkowe. W sumie ten też nam nie jest potrzebny. Dobrze to zrobiłem? Aha, tego trzeba tutaj wsadzić. Zastosuj. Ok, mamy to. Dobra, teraz już wszystko jest ok. No i możemy teraz przejść tutaj do ewoluowania, czyli to było w obozie bohaterów. I możemy tutaj Gabrielę ewoluować. Myślę, że teraz to powinno pyknąć, a jak nie, to ja już po prostu nie rozkminiam tej gry.
Kurde, jeszcze w głównej misji, no nie wierzę, nie? Jej, dobra, zrobimy to z tego, wysadzimy to po prostu. Ok, widzicie już 35 etap, także spoczko to szybko idzie. Jeju, dalej. To wszystko jest takie monotonne. Ok, dobra, mamy to. Dobra, teraz powinno to iść. Teraz tak. Ostatnie podejście, kochani, bo po prostu nie rozkminię zaraz tego. Okej. No, teraz mamy to. Aha, ale rozwinięcie kosztuje, kochani, 100 tysięcy tych, także i tak nie mogę tego podnieść, tak czy siak. No, niestety, kochani, chciałem wam to pokazać, ale po prostu brakuje mi tego surowca, tego felinium, czy co to jest, no, felinium mi brakuje do rozwoju. No cóż, mówi się trudno. Chwilowo nic z tym nie zrobimy. Ale będziemy mogli sobie tutaj zresetować, znaczy ja właśnie to bym musiał chyba zlikwidować właśnie te postacie. Jest trochę słabo. Trochę słabo. A gdzie to było? Miał mistrz? Nie. Gdzie to była ta opcja? Resetowania. Nie wierzy, nie. Raj weterana też nie. Nie, wehikuł nie. Chyba tutaj miał mistrz. Nie, no gdzie to jest? Bo już się teraz pogubiłem, kochani. A, raj weterana to będzie tutaj, no. I w sumie teraz mógłbym sobie zresetować, tylko to jest tak, wycofać. Mogę tylko wycofać, nie mogę zresetować i to już mi się nie podoba. Wycofać, czy cofnij wybór, czy zresetować? Aha, bo tu można... Cofnij wybór. Nie, to tu cofnąć, to tu cofnę tak. Ale wycofać to go pewnie wycofam, że go po prostu wywalę. No, więc nie, no to mi się, kochani, w ogóle nie opłaca. Niby dostalibyśmy za niego aż 16 tysięcy tutaj tych głównego składnika do rozwoju, ale nie. Dobra, kochani, no nic, to jest taki pierwszy odcinek, troszeczkę taki bałaganiarski, ale naprawdę zapraszam do tej gierki, także do zobaczyska, hej, pa!